Rozdział pierwszy. Rodzina patchworkowa. Czyli ja i moja pozszywana rodzinka. Hej, mam na imię Rosalia. Wszyscy mówią na mnie Rosie. Oprócz rodziców oczywiście, którzy na różne sposoby zdrabniają i przekształcają moje imię. I tak jestem Rozalunią, Rozunią, Różyczką, Lunią. Ale najbardziej lubię, jak tata zwraca się do mnie Rozaczku. Mieszkam wraz z moją wspaniałą rodziną na najpiękniejszej wyspie na świecie. Nazywa się Blue Jasmine. Jest to taka zielona wyspa, gdzie rośnie dużo egzotycznych roślin. Jest czyste powietrze i są piękne, gorące plaże. A dookoła oczywiście niebieskie morze. I można spotkać małpkę. Wiesz co? Jeszcze nie raz opowiem ci o niej. Tylko zdradzę ci jeden szczegół, że nasz dom stoi obok plaży, bardzo, bardzo blisko morza. I czasem, jak patrzę przez okno w moim pokoju, to czuję się jak na statku. Słuchaj uważnie. Teraz poznam cię z moją rodzinką, rodzinką Bogackich. Tak, to jest nasze nazwisko. Hmm, między innymi. Ale o tym opowiem ci innym razem, bo nazwiska czasem można zmieniać. Tata Przemek, niewysoki brunet, tak określa go mama, choć tata twierdzi, że jest bardzo wysoki. Ja tam nie wiem, póki co jest wyższy ode mnie. <laughs> A brunet oznacza, że ma ciemne, takie czarne włosy. Tata to najlepszy finansista ever i wieczny optymista, choć czasem potrafi tak gderać, że mało kto tak umie. Szczególnie przed podróżą, bo bardzo nie lubi się pakować. Gdybyś nie wiedział, kto to jest optymista, to wyjaśniam. To ktoś, kto jest zadowolony z życia. Cieszy się nawet z bardzo małych rzeczy, drobnych spraw. Uważa, że wszystko działa na jego korzyść. Widzi wszystko przez różowe okulary, czyli bardzo pozytywnie. No wiesz, o co mi chodzi. Na przykład, jak pada deszcz, to się cieszy, że można odpocząć od gorących, słonecznych dni i uciąć sobie drzemkę w zaciszu swojego gabinetu. Z kolei, jak świeci słońce, to się cieszy, że można się kąpać w morzu albo poobserwować ptaki przez lornetkę. To osoba, która praktycznie nie narzeka na nic.
Tata ma jedną bardzo charakterystyczną cechę. Kocha spać. Też tak masz, drogi śpiochu? Ja też lubię spać. Choć nie tak długo jak tata. Mama Maggie tak naprawdę ma na imię Magdalena. Tak się zawsze przedstawia. Poza tym uważa, że fajnie jest mówić do siebie pełnymi imionami. I na tatę mówi Przemysławie. Czujecie, jak to brzmi? Cringe'owo. I tak na Blue Jasmine każdy ma problem z wymówieniem jego imienia i każdy mówi na niego Czemek. Mama to prawniczka i miłośniczka zdrowego stylu życia. Prowadzi swój biznes, bo uważa, że w życiu warto robić to, co się lubi. Fascynuje ją wszystko, co jest związane z ekologią i zdrowiem. Obiecuję ci, że wiele razy przekonasz się o tym. Ja tego doświadczam. Na przykład, jak muszę pić te jej świeżo wyciskane soczki warzywne. Na początku było to dla mnie ochyctwo, ale w końcu można się przyzwyczaić, szczególnie jak zatykam nos podczas przełykania. Pewnego razu zrobiliśmy rodzinny strajk wypijaczy soków warzywnych. Zakleiliśmy sobie usta plasterkiem do opatrunków i udawaliśmy, że nie mamy ust. Do dzisiaj mama zastanawia się, kto wpadł na ten głupi, według niej pomysł. W tajemnicy ci powiem, że wymyślił to właśnie tata Przemek. Ale nie róbcie tego, nigdy przenigdy, nie polecam. Odklejanie tego plasterka było dosyć nieprzyjemne, a dla taty okazało się nawet bolesne, bo powyrywał sobie włoski z brody i spuchły mu usta. Wyglądał, jakby go użądliła osa w same usta. Teraz mama, jak chce, żeby tata przestał mówić, pyta z przekorą. Może byś sobie zakleił usta, kochanie? I wszyscy wtedy chichoczemy pod nosem, oprócz taty oczywiście. W każdym razie strajk rodzinny wypijaczy soków warzywnych odniósł sukces, bo mama zaczęła dodawać słodkie owoce i soczki zrobiły się o wiele smaczniejsze. Uff! Hmm, może nie wiesz, co to jest strajk. Ja też nie wiedziałam, ale o tym opowiem ci innym razem. Mama jest szczupła i ma jasne włosy. Bardzo dba o siebie. Zawsze jest pięknie ubrana, na ogół w sukienkę, bo nie lubi nosić spodni. Jest wysoka, prawie taka jak tata, a jak ubierze szpilki, to nawet wyższa. Hmm, Pewnie dlatego uważa, że tata jest taki niski. No, to znaczy średniego wzrostu. Muszę mówić ciszej, bo jeszcze mnie usłyszy i się na mnie obrazi. Mam starszą siostrę. Ma na imię Karina, ale wszyscy nazywają ją Kali. To mega mózgowiec. Wszystko wyjaśni ci jakimiś badaniami naukowymi, aż kręci się od tego głowa. Wiecie, co ona lubi robić? Nie uwierzycie. Kali lubi się uczyć. Czyli to moje całkowite przeciwieństwo. Ja też jestem liderką w szkole, ale żeby dodatkowo się uczyć i ćwiczyć te no zadania? No nie. Mam kilka opracowanych systemów zapamiętywania i szybkiej nauki. Dotąd mnie nie zawiodły. Posłuchaj naszych przygód, a zdradzę ci kilka z nich. Wróćmy do Kali. To wysoka blondynka, czyli jak mama ma jasne włosy. Tylko dłuższe, ale nie tak długie jak ja. <laughs> Ma sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, malutki nosek i niebieskie oczy po naszym tatusiu Chrisie. Więcej cech nie rozróżniam. Kali to Kali. Rozmawia czasem z mamą o byciu modelką. To chyba znaczy, że jest dosyć ładna. Ja tam nie wiem. To moja siostra i kocham ją bezwarunkowo. Oprócz momentów, kiedy chętnie bym ją wysłała do boarding school, ale to tylko wtedy, kiedy mi dokucza. Boarding school to po prostu szkoła z internatem, gdzie uczysz się i równocześnie mieszkasz obok tej szkoły. Wiem o tym bardzo dobrze, bo mama mieszkała w internacie i czasem nam o tym opowiada. W internacie są pokoje dla uczniów, jest stołówka, jest też pokój nauki, gdzie panuje kompletna cisza, aby uczniowie mogli uczyć się w spokoju. Jak tak teraz sobie myślę, to pewnie bym za Kali tęskniła. Ech. Wracając do mojej siostry, Kali lubi grać w koszykówkę i w siatkówkę. Mama twierdzi, że Kali nauczyła ją cierpliwości, bo przez pierwsze lata swojego życia próbowała ją zachęcić do różnego rodzaju zajęć dodatkowych. A Kali po dwóch miesiącach rezygnowała z wszystkiego. Protestowała, płakała, marudziła, że już nie chce tych zajęć, a mama załamywała ręce, ale w końcu pozwalała jej rezygnować. Mówiła wtedy: Karinko, ja i tak wiem, że ty jesteś najgenialniejsza, nawet bez tych zajęć dodatkowych. I pewnego dnia Kali sama zaczęła interesować się różnymi rzeczami i teraz nawet komponuje muzykę.
A jak powiedziałam mamie, że chce grać w koszykówkę i będzie w reprezentacji szkoły, to aż mama usiadła z wrażenia. To cud! Wykrzyknęła i zadeklarowała, że będzie chodzić na wszystkie mecze. No i pora na największego gwiazdora rodziny, mojego brata bliźniaka. Tak, też nie mogłam uwierzyć, jak okazało się, że ktoś jeszcze rozpycha się w brzuchu mojej mamy. Oczywiście tego nie pamiętam, ale mama mi powiedziała, że wierciliśmy się z Edkiem, bo tak ma na imię mój brat, a jak kiedyś zjadła kiszoną kapustę na kolację, to do godziny trzeciej nad ranem nie mogła usnąć. Tak nas ta kwaśna kapusta pobudziła. Mama myślała, że nas wtedy urodzi, a było jeszcze za wcześnie na poród. Na co ja powiedziałam: mamusiu, mogłaś jeść tylko lody, to bylibyśmy z Edziem grzeczniutcy jak aniołeczki. Wróćmy do Edka. Eddie to moja krew. Tak się mówi, kiedy chcesz powiedzieć, że ktoś jest taki jak ty. Oczywiście to chłopiec i to dużo zmienia, ale temperament ma podobny. Eddie lubi uprawiać sport. Trenuje różne dyscypliny, od koszykówki po sporty wodne, w tym nurkowanie. Lubi też wszelkiego rodzaju gry komputerowe. Zresztą ja też. A ty też lubisz grać? Mama mówi, że trzeba zachować balans, czyli taką równowagę i nie przesadzać ani ze sportem, ani z grami komputerowymi. Tylko nie bardzo jeszcze wiem, gdzie ten balans się zaczyna, a gdzie kończy. Na szczęście mama wie, albo próbuje się dowiedzieć i często nam o nim przypomina. Wiesz, Eddie to w sumie fajny brat. Zawsze stoi w mojej obronie. A, zapomniałam dodać, że jest niejadkiem. Mama twierdzi, że z tego w końcu wyrośnie, ale póki co wpycha w niego ile się da. Edziu, jajeczko dla ciebie. Edziu, specjalnie dla ciebie zrobiłem spaghetti bolognese. Albo Edziu, jak nie zjesz obiadu, to nie pójdziesz grać z kolegami. Edek na pewno sam ci o tym opowie. Zapomniałam wspomnieć o swoich zainteresowaniach. Uwielbiam zwierzątka, i te malusie, i te dużusie. Jeżdżę dość dobrze konno. Tańczę, śpiewam, gram, maluję. No po prostu człowiek orkiestra. Przede wszystkim kocham moje życie. Jest pięknie. Szczególnie jak się mieszka prawie na statku i chodzi do Money and Law Academy, bo tak się nazywa moja najfajniejsza na świecie szkoła, do której jeżdżę turbohulajnogą magnetyczną.
Hej, to nie koniec mojej rodziny. Jest jeszcze Wiki, czyli Wiktor. Ma czternaście lat, zatem jest o rok starszy od Kali. To mój przyszywany brat. Nie wiesz, co to znaczy? Już wyjaśniam. To syn mojego taty Przemka, ale nie mojej mamy, tylko innej mamy. Mamy Wiktora oczywiście. Pewnego dnia rodzice Wiktora postanowili się rozstać i mój tata został sam. Czasem tak to już bywa w życiu. Teraz będzie bomba! Tata Przemek to nie jest mój biologiczny tata, czyli taki, który wraz z moją mamą przekazał mi swoje geny. Mój biologiczny tata to tata Chris. Niestety umarł, jak miałam dwa latka. Miał chore serduszko. Teraz jest w moim serduszku. Potem moja mama poznała Przemka i się zakochali w sobie. I tak oto mam teraz drugiego tatę, który jest też fajowy. I wiecie co? Zawsze sobie myślę, że tata Chris to mój niewidzialny opiekun, a tata Przemek widzialny opiekun. No i takim sposobem fajnie mieć takich dwóch tatusiów. Kocham ich bardzo. No ale wróćmy do Wikiego. To mega fajny przyszywany brat. W tajemnicy ci powiem, że lubię go czasem bardziej niż Edka i Kali, bo nigdy mi nie dokucza i odkąd pamiętam, był dla mnie miły, a nawet lubił się ze mną bawić. Tłumaczył mi wiele rzeczy. Wiki gra na gitarze i uwielbia budować różne konstrukcje, a najbardziej mosty. Może kiedyś zostanie sławnym architektem albo grafikiem. Hmm. Poznasz go lepiej, słuchając naszych przygód. No i pokrótce to moja rodzina. Hmm, no, oprócz cioć i wujków, kuzynek i kuzynów, babć i dziadków, pieska Bobika, kotka Fokusa, małpuni piratki i oczywiście moich pluszaczków, bo to też członkowie rodziny. Jako ciekawostkę powiem Ci dzisiaj, co to jest rodzina patchworkowa, którą my jesteśmy. Wytłumaczę Ci to dość dokładnie, więc proszę, posłuchaj z uwagą. Zacznijmy od tego, co to jest patchwork. Według starej encyklopedii wszechwiedzy słowa patch i work pochodzą z języka angielskiego. Patch to po prostu łatka. Wiesz, taka jaką czasem mama przyszywa na podartych spodniach, żeby zasłonić dziurę. Ja i Edek mamy kilka par takich spodni. Wiesz, gdzie najczęściej są łatki? Oczywiście na kolanach.
Wracając do patchworku, czyli patch to łatka, work to praca, to w sumie nic innego jak coś zrobionego z łatek albo z małych kawałków materiału. Patchworkowy materiał jest wykonany metodą zszywania wielu różnych elementów materiału, najczęściej o geometrycznych kształtach, na przykład kwadratów. Całość materiału jest naprawdę piękna, bo z takich małych kawałeczków można stworzyć bardzo ciekawe kompozycje. Jak chcesz to zobaczyć, to zamknij oczy i wyobraź sobie teraz, że jest już wieczór. Nadchodzi pora spania. Podchodzisz do swojego łóżka, a na nim leży kołdra, cała uszyta z niewielkich kolorowych kwadracików, na których są napisy albo bajkowe postacie. Moja mama uszyła taką kołderkę w prezencie dla Kali na jej dwunaste urodziny. Wiecie z czego? Z jej różnych koszulek, a nawet śpioszków dla niemowlaczków. Mama składała najładniejsze według niej ciuszki, aby w końcu uszyć Kali taką kołderkę, na której jeden z kwadracików ma napis mniam mniam, inny happy girl, a jeszcze inny rockstar. Mama uważa, że to fajna pamiątka i jak wkracza się w wiek nastolatki, to super przykryć się taką kołderką, bo każdy kwadracik coś przypomina. Ja już nie mogę się doczekać mojej kołderki. Wracając do patchworku, to powiem Ci ciekawostkę, że nawet starożytni Egipcjanie używali patchworku do szycia ubrań i robienia dekoracji ściennej. Poza tym jest to też bardzo ekologiczne, bo można użyć stare ubrania i zużyte materiały do uszycia na przykład kurtek, torebek, a nawet dywaników, które są bardzo piękne i kolorowe. Mi się bardzo podobają. A tobie? Rozejrzyj się. Może zauważysz gdzieś takie produkty i sam ocenisz. Skoro już wiesz, co to jest patchwork, to łatwo zrozumiesz, czym jest rodzina patchworkowa, nazywana również rodziną zrekonstruowaną. Ale wiesz, dla mnie to takie trochę skomplikowane słowo i zdecydowanie wolę nazwę rodzina patchworkowa. Czasem tak bywa, że rodzice się rozstają, a w przypadku związku małżeńskiego również rozwodzą. Albo bywa też tak, że jeden z rodziców umiera, wtedy drugi rodzic zostaje wdowcem lub wdową, bo tak się to nazywa.
Następnie ci rodzice postanawiają związać się z nowym partnerem lub partnerką i zakładają nową rodzinę. Używam słowa rodzice, co oznacza, że mają chociaż jedno dziecko z poprzedniego związku. Oczywiście nowi partnerzy też mogą mieć dzieci z poprzedniego związku. Tak jak w przypadku naszej rodziny. Właściwie to najlepiej, jak wytłumaczę Ci na przykładzie mojej rodziny. Będzie Ci prościej zrozumieć. Posłuchaj. Moja mama ma troje dzieci z poprzedniego związku. Mnie, czyli Rosie, Kali i Edzia. Tata Przemek ma jedno dziecko z poprzedniego związku, Wiktora. Mój biologiczny tata umarł i mama została sama. A rodzice Wiktora się rozstali i tata Przemek też był sam. Następnie moja mama oraz tata Przemek się poznali, zakochali i pobrali się. No i teraz wszyscy razem tworzymy rodzinę patchworkową. Często tacy rodzice decydują się na kolejne dzieci, ale w naszym przypadku to jeszcze nie nastąpiło. Rodzice twierdzą, że mamy takie zdolności, że czasami każdy z nas daje im o sobie znać podwójnie, więc pożyjemy, zobaczymy. Takim to sposobem my jesteśmy taką pozszywaną rodzinką. Mogę nawet powiedzieć, że codziennie szyjemy nasze losy w tej rodzinie. Czasem jest trochę zamieszania, ale ogólnie to jesteśmy bardzo fajną rodzinką. Dołącz do nas. Zapraszam cię, śmiało, przekonasz się sam. Wow! Dotarliśmy do końca tego odcinka. Pamiętaj, żeby subskrybować nasz kanał i dać łapkę w górę. Ucieszy nas serduszko w komentarzu i widzimy się wkrótce.